Witajcie na vlogu. Nagrałam dla Was relację z Fame dwadzieścia dwa, który odbył się na P G E Narodowym w Warszawie. Hmm, nie chcę Wam spoilerować mojego nastawienia, dlatego zapraszam Was do oglądania, a moja opinia będzie na końcu.
O Jezus Maria. Chyba nie będzie.
Jak mogliście usłyszeć, po walce Gimpera się ulotniliśmy. Dlaczego? Dlatego, że Fame to była jedna wielka żenada. Najgorsze było w tym wszystkim to, że federacja nie zadbała o nagłośnienie w każdym miejscu, ponieważ jak wychodziliśmy, okazało się, że na dole wszystko idealnie słychać. Niestety na trybunach nie było można zrozumieć ani jednego słowa. Nie słyszeliśmy słów zapowiadającego, nie słyszeliśmy piosenek wychodzących zawodników, więc nawet nie wiedzieliśmy, do jakiej piosenki kto wychodzi, przez co to wychodzenie zawodników strasznie się dłużyło. I muszę przyznać, że naprawdę jestem zawiedziona, ponieważ naprawdę się jarałam tym, że Fame jest w końcu w Warszawie i to jeszcze na Narodowym, gdzie mogę się wybrać. Poza tym przez tę całą sytuację z Boxdelem, przynajmniej tak przypuszczam, nawet nie było oficjalnego rozpoczęcia na oktagonie, ponieważ zazwyczaj włodarze wychodzili na oktagon i witali wszystkich, zapraszali na wydarzenie. Tym razem było coś takiego.
Na pierwsze dwie walki.
Kochani widzowie, chciałem was z przyjemnością razem z Mateuszem, razem z Hubertem i ze wszystkimi tutaj na hali z zawodnikami zaprosić na galę Fame M M A dwadzieścia dwa Ultimate P G Narodowy. Zróbmy to. Tak się tworzy historię.
I teraz, co najśmieszniejsze, tego też nie słyszeliśmy, ponieważ to przywitanie było wyłącznie dla osób, które wykupiły pay-per-view. <laughs> Jeśli mam być szczera, to wydaje mi się, że osoby, które wykupiły pay-per-view, są bardziej zadowolone niż te osoby, które siedziały na trybunach na stadionie, na miejscu, ponieważ mogły słyszeć piosenki wychodzących, słyszały cokolwiek w ogóle, co mówi zapowiadający, miały przywitanie i podczas walk słyszały komentujących, czyli Kaniowskiego i tak dalej. A to dodaje do walki naprawdę bardzo dużo, ponieważ nieraz wykupowałam pay-per-view i muszę przyznać, że byłabym teraz bardziej zadowolona chyba, gdybym oglądała właśnie na pay-per-view. Także, no, jak dla mnie pięć na dziesięć.
Dajcie znać, jeśli ktoś był właśnie na gali, na stadionie, gdzie siedzieliście i czy mieliście możliwość słyszenia cokolwiek. Zapraszam jeszcze dzisiaj też na kanał główny. Wszystkie linki macie w pierwszym komentarzu pod filmem, ponieważ na głównym kanale będą dzisiaj newsy. Jeszcze dokładnie nie wiem, o której godzinie, ale będą na temat właśnie całej sprawy z Boxdelem, więc jeśli macie ochotę posłuchać, co na ten temat myślę, zapraszam do zaglądnięcia na kanał. Do zobaczenia, do następnego vloga.